Wielu rosyjskich publicystów, ekspertów ostrzega, że te małżeństwa z Chińczykami to nowa broń służąca ekspansji chińskiego imperium. Chińscy mężczyźni mają być wręcz zachęcani przez władze do poślubiania Rosjanek, bo w rodzimych Chinach jest ich o trzydzieści pięć milionów więcej niż kobiet. Rezultaty polityki jednego dziecka. Dlatego w rosyjskim internecie nikogo nie dziwią już takie ogłoszenia. Wzrost sto siedemdziesiąt siedem centymetrów, waga siedemdziesiąt pięć kilogramów, czterdzieści siedem lat. Ma szesnastoletniego syna, instruktor pływania, nie pije, nie pali, posiada dom i roczny dochód w wysokości miliona dwustu tysięcy rubli, czyli około pięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Jest otwarty na posiadanie kolejnych dzieci. Do opisu załączył całkiem ponętne zdjęcie. A to inżynier mechanik z Szanghaju. Studiował w Australii. W posagu ma samochód, dom i syna. Jak widać, wyraźnie uwielbia śnieg i zimną pogodę. Zapalony podróżnik i poszukiwacz przygód w dobrym tego słowa znaczeniu. Pali mało, a pije tylko podczas spotkań towarzyskich. Byłybyście zainteresowane, panie, które nas oglądacie?